Cześć, drugi odcinek Odkryj swoje ŁAAA. Dzisiaj projektujemy okładkę. Tak. Nie wiem dlaczego. No, co jest? No. Okładkę. To pytanie to jest brak materii, ale to jest podłączone do ładowarki. O. No, co jest? Zresztą zajmiemy się później, bo mamy niewiele czasu na zaprojektowanie okładki. Wiecie co, wrócę do Was, jak skończę szkic. Tu będzie znak YouTube'a i coś takiego. Nie? Dobra, teraz do Was wracam. No i tak wygląda, czy będzie okładka. Nie, te trójkąty będą tylko, bo naprawdę ciężko się maluje po takim, bo to jest ślizga bardzo okładka. No, musiałam przetestować, jak to wyjdzie, także nie pomalowałam na waszym widoku, ale mogę zademonstrować. Momencik. Tylko zmienię rękę. O, dobra. To się naprawdę ciężko maluje, bo to się kurczy. Momencik. O. A to się nie skurczyło? No tylko tutaj tak jest? No dziwne. No i tak właśnie wychodzi, to trzeba długo czekać, aż zasnie. No dobra. W następnym odcinku jeszcze trzeba uważać. Nie, to jest już podpisane. Czas na autoportret. To będzie trudne. Autoportret. Ja nie najlepiej rysuję, ale dobra. W każdym razie zrobię sobie autoportret. Dobra. Pa!